Witamy w sobotnie popołudnie. Wybraliśmy się do Sella, miasteczka około 30 km na północny wschód od Alicante. Tak, z pół godziny drogi. Będziemy sobie tutaj szli rutą wodną. Jest taka zwana ruta wody, ruta de Aqua, która generalnie pokazuje, jak nawadniają tutejsze sady cytrusów. Polatamy sobie trochę dronem. Generalnie spędzimy, mam nadzieję, miło dzień. Wam niedługo pokażę, jak wyglądają tutejsze widoki. Także do zobaczenia za chwilę. I tędy woda spływa z gór do takich oto zbiorników. Stąd wtedy pompkami pobierana jest ta woda i te wszystkie sady są nawadniane. Dzień dobry, piesku.
To nie są kaczki, co to są?
Gęsi.
Gęsi. Takie głośne.
Popatrz, idzie jeden.
No.
Chodźcie, idziemy tam. Tak wygląda Sella z dołu. Zobaczcie sobie. Całe tutaj wszystko to są sady cytrusowe. Mega, mega fajnie.
Przed chwilą mieliśmy bliskie spotkanie z psem, który nie reagował na szynkę, ale bał się nas bardziej niż my jego, także udało się przejść. Idziemy dalej tą drogą, tak jak widzicie w materiale. To generalnie kółko się robi 6,5 km, ale trasa jak na razie bardzo ciekawa. Niby łatwa, ale jednak wymagająca.
Ja wiem, że wy w Polsce macie bardzo dużo drzew zielonych. My tu niestety na południu Hiszpanii mamy bardzo mało drzew, także cieszymy się ogromnie, kiedy możemy wyjść sobie i trochę poobcować z tą naturą, z tymi zielonymi drzewami. Także no, śniegu u nas nie ma, aczkolwiek tutaj w styczniu, gdybyśmy tam polecieli, to śnieg byłby. No ale my to za bardzo śniegu nie lubimy. Także mamy co mamy. I doszliśmy do miejscowości, do Pueblo Salle. Tutaj byliśmy kilka godzin temu szukać miejsca parkingowego. Niestety nic z tego miejsca nie było. Dzisiaj są jakieś zawody biegackie czy na orientację. Także wszystko jest zajęte. My jeszcze sobie tutaj pochodzimy po tej miejscowości, po tym pueblo, zobaczyć, jak to wygląda, udokumentować, tak abyście mogli również sobie pooglądać tą miejscowość, o której tak naprawdę mało turystów wie.
The Barón de Sella Palace and the Santa Ana Parochial Church are the most emblematic buildings in the town. They fill the Plaza Mayor with their regal appearance of quarried stone. Up above, on a nearby hill, the Santa Barbara Castle dominates the landscape. The Homenaje Tower was made into a bell tower, and a chapel was installed in the previous fortress. The surroundings, in terraces that restrain the abrupt landscape, there are small gardens, here known as heretats, which form a landscape of terraces where the Sella laborers take advantage of irrigation water running through all the town.
Allons plonger vers les ciels de Méditerranée. Échappons-nous vers l'horizon. Allons plonger vers les ciels de Méditerranée. Échappons-nous.